Święty Jan Maria Vianney, znany jako proboszcz z Ars, to postać, która już za życia stała się legendą Kościoła katolickiego. Słynął z niezwykłej pobożności, daru spowiedzi i głębokiej modlitwy, ale też z dramatycznych zmagań duchowych. Jego życie to przykład, że świętość nie oznacza braku walki, wręcz przeciwnie. Święty Jan zmagał się z pokusami i bezpośrednimi atakami złego ducha, a jego duchowa walka stała się inspiracją dla milionów wiernych. Jan Vianney wielokrotnie opowiadał, że diabeł próbował odciągnąć go od modlitwy i posługi. Zdarzało się, że w jego pokoju w nocy rozlegały się dziwne hałasy, stukanie, szuranie, a nawet przerażające krzyki. Pewnego razu obudził się i zobaczył, że jego łóżko zostało podniesione i przesunięte na środek pokoju. Zamiast jednak wpaść w panikę, święty skomentował to spokojnie. To tylko ty, Grapin, nic nowego. Tak nazywał diabła, z ironią, aby pokazać, że nie boi się jego sztuczek. Egzorcyści i historycy duchowości podkreślają, że święty Jan był szczególnym celem złego ducha, ponieważ codziennie wyrywał setki dusz z jego wpływu. Ludzie z całej Francji, a później z całego świata, przyjeżdżali do Ars, by się u niego wyspowiadać. Bywało, że spowiadał nawet szesnaście godzin dziennie. W swoich zapiskach pisał, że największe pokusy wtedy, gdy następnego dnia miał wyspowiadać kogoś, kto od lat żył w grzechu ciężkim. Jan Vianney nie odpowiadał agresją ani strachem. Jego bronią była modlitwa, post i całkowite zawierzenie Bogu. Potrafił pościć przez wiele dni, jedząc tylko gotowane ziemniaki i codziennie spędzał długie godziny przed Najświętszym Sakramentem. Wiedział, że duchowe zwycięstwo rodzi się w ciszy modlitwy, a nie w krzyku czy panice. Święty Jan Vianney stał się symbolem kapłana, który nie boi się stawić czoła złu. Papież Pius jedenasty ogłosił go patronem proboszczów na całym świecie.
Jego życie pokazuje, że nawet święci muszą zmagać się z pokusami. Różnica polega na tym, jak na nie odpowiadamy. Historia świętego Jana Marii Vianneya przypomina, że każdy z nas toczy swoją walkę. Nie zawsze możemy uniknąć pokus, ale możemy, tak jak on, zwyciężać je modlitwą, wiarą i wytrwałością. Jeżeli chcesz poznać więcej niezwykłych historii świętych i ich zmagań, zasubskrybuj mój kanał i włącz powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych materiałów.